Cześć widzowie, mamy następnego rywala. Konto dosyć świeże, natomiast i dwa razy przegrałem z tym oponentem. Natomiast z tego co pamiętam, nic dziwnego na koncie tego gracza nie znalazłem, więc wydaje mi się, że powinien być uczciwy. Jak widzicie, ranking mi trochę spadł, to dlatego, że przed chwilą przegrałem partię, gdzie podstawiłem mata w jednym jakoś w siedmiu ruchach albo w sześciu. Po prostu partia była taka krótka, że nie ma tam w ogóle czego wam pokazywać, więc sobie darujemy to. Zaczynam nagrywać od razu kolejny odcinek. No niestety bardzo dużo podstawek robię. Bardzo dużo robię podstawek. Czuję, że formy kompletnie mi brakuje. Od jakiegoś czasu nie czuję, żebym, żebym grał w szachy dobrze. Też nie widzę jakichś dużych perspektyw na to, żeby to miało się szybko zmienić, bo wiem, że nie mam czasu na długie treningi. Co tutaj się dzieje w ogóle? Czemu taki długi namysł, prawie minutowy? Wydaje mi się, że troszkę nienaturalne miejsce do namysłu, jeśli przeciwnik ma już jakiś tam swój setup w obronie sycylijskiej hmm, przygotowany, ale no dobra, dobra, tutaj na razie nic dziwnego się nie dzieje. Zagram F cztery, zdobędę trochę przestrzeni, skoczek F trzy i zobaczymy. Goniec D trzy tutaj jest dobrym posunięciem. Właściwie to może powinienem zacząć od goniec D trzy, a nie F cztery, ale to już w tej chwili nieistotne technikalia. Skoczek wchodzi na F trzy. Jak rywal pchnie, to nie będę na to reagował. Robię roszadkę, spróbujemy atakować na skrzydle królewskim. Czy pchnięcie w centrum ma jakikolwiek sens? Raczej nie. Raczej F pięć ma więcej sensu. Przestawimy króla na H jeden. Przestawimy króla na H jeden z ideą pchnięcia G cztery i później ustawienia wieży, ale zaczniemy... Chyba powinienem zacząć od hetman E jeden, bo po G cztery jest bicie, hetman E jeden, żeby nie było widełek i szykujemy wieżę G jeden. Ale będę się czuł pewien, będę się czuł pewniej, jeśli hetman E jeden zostanie zagrany najpierw. Dobra, rywal tutaj jakąś ekspansję próbuje zrobić. Jak pchnę, rywal zbije, wieża G, skoczek się cofa, hetman G dwa, G sześć, F pięć. Nie czuję, żebym miał jakiś konkretny atak. Czy tutaj jest jakiś konkret? Cokolwiek solidnego. No mogę jeszcze tak zagrać. Bicie, bicie tu. Goniec się otwiera. Hmm.
Czuję, że mam tutaj za mało, żeby zacząć atak. Może powinienem wprowadzić tę figurę do gry, tylko mm, trudno znaleźć na to dobry sposób. Jakbym teraz pchnął skoczek. Dobra, zaczynamy od tego G cztery. Wydaje mi się, że to po prostu jest właściwy kierunek gry. Już nieistotne, czy to, czy to na sto procent działa. Ważne, żeby otworzyć tę kolumnę G i próbować tędy konstruować jakiś atak. To powinno być prawidłowe. I rywal w to nie poszedł. Fajnie. Ciekawe. Teraz mogę pchnąć i otworzyć sobie gońca. I nadal mam możliwość pchnięcia w F pięć. Idealnie by było, gdyby rywal to pchnął i zablokował mi ten potężny łańcuch pionkowy. To byłoby w ogóle marzenie. Raczej się tak nie stanie. Natomiast F pięć i tak mogę grać. Chociaż czy jest potrzeba teraz grania F pięć? Dobra, rywal się przegrupowuje. Hmm. Podoba mi się to F pięć, bo zdobywa dużo przestrzeni, a tutaj zawsze będzie za jakaś idea z hetmanem E cztery wchodziła już w przyszłości. Rywal bije tędy. No mogę zbić, ale bicie prawdopodobnie dużo nie daje. Czuję, że zbicie pionkiem ma tutaj najwięcej sensu, tylko trzeba uważać, żeby tego gońca nie... Żeby ten goniec się nie osłabił jakoś zanadto. F sześć, w sumie F sześć też fajnie wygląda. Wow, rywal to bije, no to biorę pionkiem. To biorę pionkiem i mam bardzo dużo przestrzeni teraz. Jedynie trzeba uważać na to. Dobra, atakujemy, atakujemy króla. Spróbujemy to zamatować jak najszybciej. Teraz F sześć już swoją drogą wchodzi. Nie, bo, bo jest bicie, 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 bicie i tu. Czyli nie wchodzi. Wszedł goniec. Hetman, skoczek. A to tutaj tracę materiał? Czy mam E sześć?
E sześć, bicie, bicie, bicie. Tu, tu, tu. Ajajaj. A jak tutaj zagram, to nie tracę materiału. Ok, no to rozwijam gońca. Przynajmniej mam rozwiniętą dodatkową figurę. Skoczek wchodzi do akcji, jest niebezpiecznie. Jest dosyć niebezpiecznie. Hetman, skoczek, pionek. Dobra, to ma sens. Hetman atakujemy. Jak rywal zbije tutaj, to biorę gońcem, nie tracę figury wtedy. Jak rywal zbije mojego gońca, to bije tędy. Skoczek bije tędy, skoczek. I znowu nie mam tutaj nic takiego konkretnego. Mogę zbić, ale rywal bierze, tak, tak. Hmm, hmm, hmm. Jak goniec zbije, to jest super. Bo gram F sześć i mam atak bardzo mocny. Ale rywal nie zbije gońcem, rywal zbije skoczkiem. Jak rywal zbije skoczkiem, to nie mam nic w tej pozycji. Więc chyba muszę iść w to. I kończy się na tym, że mam dwa pionki mniej, ale robię to. Muszę, muszę zagrać w taki sposób, bo yy, inaczej nie mam żadnej... Inaczej nie będę miał tutaj żadnej opcji, żeby się wykaraskać z tarapatów. Mogę zagrać tak. Skoczek bije. Bicie, król bije, hetman, król i nic nie mam. Musiałby, gdyby skoczek stał na D dwa, gdyby skoczek stał na innym polu, to byłoby świetnie. A, jeszcze tutaj mam zagranie i nie można zbić skoczkiem, bo mat. Więc wchodzimy tędy. Jest atak na skoczka, jest atak na punkt G siedem. W tej chwili skoczek jest zagrożony i skoczek nie może zbić, bo wchodzi mat. Niestety mój goniec ciągle jest niebroniony i skoczek też. Goniec i skoczek są niebronione, więc tutaj stąpam po cienkim lodzie. Ale są interesujące groźby. Może G sześć rywal musi zagrać. Możliwe, że trzeba zagrać G sześć, ja wtedy wezmę. Okej. Okay. No to muszę skorzystać z okazji i wziąć skoczka. Nie mam wyboru właściwie. Teraz jest figura przewagi, ale e, oczywiście wszystko nie jest proste. Goniec jest zagrożony, skoczek jest chwilowo broniony. O, mogę zbić tędy, tak? Tak, bo nie ma bicia, ponieważ yy, kasuję wieżę. Yy, I wtedy powinienem wygrywać.
Różne kontry ze strony przeciwnika mogą wchodzić, ja tego właściwie nie mogę wtedy bić. Jak rywal wejdzie tutaj skoczkiem biorę, jak skoczek zbije, to szczerze mówiąc nie do końca wiem, co będę mógł zrobić. To się chyba zaraz okaże wszystko. Wieża, dobra, rywal tutaj dubluje wieżę. Aj, nie mogę tego bić, nie mogę tego bić, bo będę miał okropne problemy. Może wieżą zbiję, żeby tutaj związać figurkę, ale to też problematyczne. Mogę rozwinąć skoczka, rywal bije, poświęcam materiał, ale niestety może zbić królem. Gdyby mógł zbić tylko hetmanem, to byłoby super, no bo wiadomo, zdobywamy materiał. Natomiast rzeczywistość nie jest taka kolorowa. Muszę albo zabezpieczyć tego gońca. Mogę zbić. Właściwie to no mogę to bić. I skoczek D dwa. Teoretycznie, teoretycznie może to być w porządku. Czuję, że to jest bardzo, bardzo niebezpieczny wariant, który może się skończyć moją porażką bardzo szybką. Mogę ustawić też gońca na C cztery. No to biciem, no mogę zrobić to biciem. To bicie może mieć sens. Dobra, bijemy. Jest związanie, jest szansa na wygraną. Chyba muszę grać w taki najbardziej aktywny sposób. Tutaj mam związanie. Może będę nawet poświęcał wieżę, ale... Okej. Okej, okej, okej. Co jak wezmę? Pionek bije. Nie mam tutaj żadnych poświęceń. Więc hetman tędy. Zaproponuję mu wymianę hetmanów. Tak, zaproponuję wymianę hetmanów. Uprośćmy tę pozycję. Uprośćmy tę pozycję jak się da. Czasu mam niewiele. Rywal ma sporo, więc trzeba uważać. Co on może zrobić? Albo może wymienić hetmany, na co biorę skoczkiem i możliwe, że stracę tego skoczka, ale póki co ja też grożę zdobyciem figury, więc, więc tutaj nie ma tragedii. Rywal zagrał tędy. Szach tędy może wejść, to wejdę. Nie ma szacha, tak? No to mogę bić. Nastąpi bicie.
Dobra, wejdźmy tutaj skoczkiem, e, wykorzystując związanie. Jak dostanę szacha, to się cofnę hetmanem. Jak rywal wymieni, to chyba wezmę wieżą. Może lepiej królem? Może królem, bo wtedy nie ma szacha. O kurczę, ale atak. Ale ładny atak ze strony rywala. No to cofam się natychmiastowo do defensywy. Co ja tutaj mogę poradzić? I jeśli odciągnie w jakiś sposób mojego hetmana, to dostaję mata na H dwa, więc muszę bardzo uważać. E, niby atakuję, no, no dobra, atakuję mu wieżę. Atakuję wieżę oponentowi. W tej chwili grożę zdobyciem jej za darmo. Tutaj mam związanie. Powiem wam szczerze, udało mi się potworzyć na tyle silne ataki, że, że gdyby przeciwnik się z tego wykaraskał, to e, czułbym, że coś jest nie tak. Wydaje mi się, że tutaj już powinienem kompletnie dominować w tej pozycji. Hmm. Zobaczymy. Zobaczymy, czy uda mi się to wygrać. Wydaje mi się, że to powinna być już w tej chwili bezapelacyjnie wygrana pozycja. Ale może zaraz jakaś dzika taktyka wiedzie. Eee, nie wiem. Weszła wieża do obrony. No to chyba biorę i wygrywam figurę, tak? Wezmę gońcem. Dobra, wezmę gońcem, bo e, dzięki temu, że zbiję gońcem, skoczek tutaj broniony przez pionka będzie bardzo fajnie działał. W... Mhm. No mogę zagrać tędy, wiążę tego gońca, grożę zdobyciem tej figury. Rywal się broni. Rywal się broni. Jezu, ja nienawidzę tego, że ludzie są tacy szybcy. <laughs> W porównaniu do mnie przynajmniej. Zasłonię się gońcem, znowu zagrażam tej wieży. Goniec jest broniony. Ten goniec jest związany, w razie czego poświęcam wieżę. Dobra, myślę, że jak czegoś głupiego tutaj nie odwalę, to musi być wygrana pozycja. Eee...
Musi to być wygrana pozycja. Cały czas trzeba uważać bardzo tutaj. No właśnie, no i on ciągle tutaj naciska. Um, proponuję kolejną wymianę hetmanów. Kolejna wymiana hetmanów zostaje zapro... Jezu, przez chwilę się przestraszyłem, że tracę tego hetmana, ale mogę na szczęście zbić wieżą. Jak rywal to zbije, to najpierw biorę gońca, potem biorę tędy. Jak dostanę szacha, wycofuję wieżę. Wszystko jest bronione, no... Będę bardzo rozczarowany, jak tego nie wygram. Jest atak na wieżę, atak na hetmana. Nie ma tutaj obrony wieży, bo biję, biję i muszę to wygrać. Ja, jeżeli przeciwnik zbije tędy, to, to wezmę po prostu tu. Jak rywal weźmie znowu, wezmę wieżę, wszystko jest bronione wystarczająco do zwycięstwa. Dwie figury przewagi. To będzie moje pierwsze zwycięstwo nad tym oponentem, jeżeli coś dziwnego się tutaj nie stanie. Hetman. Biorę. No dobra, chyba mogę to po prostu zbić. Zbiorę to. Nie ma szacha. Teraz grożę szachem i zdobyciem gońca za darmo. Jeśli król się odsunie, no to wchodzi już F sześć. No i mamy to, wygrałem tę partię, super. Cieszę się. Ostatnio mam trochę paranoję, bo już o tym wspominałem, ale przed każdą partią najpierw muszę odrzucić co najmniej jedną grę z oszustem takim oczywistym i dopiero co jakiś, co którąś partię trafiam na gracza, z którym rzeczywiście mogę zagrać. Wydaje się, że ten przeciwnik jest całkowicie fair, tak z analizy poprzednich partii wynika, mimo że konto jest nowe. Dobra analiza. Dokładność po obu stronach niska, jak widzicie po wykresie. Mm, nawet przegrywałem przez pewien czas, dopiero na końcu zacząłem zdobywać przewagę. Rywal zrobił genialny ruch, jestem ciekaw gdzie. Okazuje się, że to ja zrobiłem dużo więcej błędów, ale przeciwnik miał dużo przeoczeń. No to patrzymy. Debiut, jak debiut zagrany normalnie. Pograłem całkiem precyzyjnie w debiucie, chociaż silnikowi się bardzo nie podoba ten manewr, który zastosowałem. Czyli ten manewr, na którym oparłem całą <laughs> strategię w swojej partii, nie miał ani jednego dobrego ruchu. No właśnie, tutaj straciłem materiał, pozycja była przegrana, ale przeciwnik nie pograł tego najlepiej. Wow, i to bicie hetmanem to był taki genialny ruch? No w sumie jedyna, jedyne posunięcie, które utrzymywało go w grze. I tutaj obaj graliśmy bardzo kiepsko.
No właśnie, trzeba było szachować. A teraz to już mam totalnie wygraną. Obaj tutaj robiliśmy dziwne, kiepskie ruchy. Po prostu przeciwnik zrobił ich trochę więcej. Hmm. Chyba nie mam ochoty tego głębiej analizować. Po prostu bardzo dużo podstawek po obu stronach. No niestety obecnie forma jest u mnie nie najlepsza i nie, nie przewiduję, żebym teraz mógł zdobyć dwa tysiące czterysta, ale wydaje mi się, że jak tylko przyjdą troszkę lepsze dni i odrobinę szczęścia będę miał, to, to w tej chwili już, już jestem na tym poziomie, żeby to, to dwa tysiące czterysta wbić. Po prostu, żeby robić regularnie dobre wyniki, musiałbym więcej trenować, a chwilowo nie mam do końca jak, ale za jakiś czas na pewno będę pracował nad moimi słabościami bardziej intensywnie i, i do tego dwa tysiące czterysta wbijemy na stałe w pewnym momencie. No dobra, mam nadzieję, że się bawiliście dobrze. Zachęcam Was do subskrybowania, komentowania i wspierania mnie wirtualną kawą lub na Patronite. No i jutro niezmiennie walczymy dalej. W sumie jestem całkiem zadowolony z tego, na jakim poziomie mój ranking ostatnio stanął. Nawet jak spadnie jeszcze trochę, to nic się złego nie stanie, więc dzięki, widzimy się jutro.